Dzisiaj wręcz nie do uwierzenia. Następna ryba. Jakieś 10 minut po tej, co wyjąłem. W wodzie się migota. Popuszczę trochę hamulec na dragu, żeby go móc podebrać. O, odjazdy. Młynkuje. Młynkuje, ale to dobrze, idzie trochę w górę, łapie. Jest. Zmęczmy ją, bo jest dosyć dobrze zapięta. Tak. Luzu nie mogę, muszę na razie tak. O, tak. No jest pstrążeczek. Pięknie. Pięknie walczył. Ten jest troszeczkę chudszy od tamtych. Dobra, muszę wziąć draga potegotać. <laughs> Przykręcić. Lekko hamulec. I będziemy go usiłować podebrać. Nie mam gumiaków, woderów. O, z boku jest przypięty. O, pomału. Ach, jest. Proszę Państwa, oto on. <laughs> Wyjęty no, z rynienki, po prostu z rynienki tutaj. O wolnym nurcie. Na co? No dorado. Kotwiczka. Kącik dolny. Druga się o płetwę zaczepiła przy młynkowaniu, ale to nic. Dobra. Wypniemy go i nagram go, jak go wypuszczam.